Siema, z tej strony Barxxx. Pojawi się nowy tryb PvE, który odbędzie się 25 lipca. To będzie pięcioosobowa drużyna, z tego co możemy po trailerze zobaczyć. Puszczę go, bo to tylko 15 sekund trwa.
Uwaga!
I ciekawy moment uchwyciłem, jak możecie zauważyć. Te czołgi z początku to będą nasi przeciwnicy. Kurde, no niby mam najlepszą to jakość, no ale piątka jest jedynie tych T-34. No ale to mi wygląda na Shermana lub niemiecki pojazd. Tak szczerze powiedziawszy. Sobie zobaczcie. I w sumie jest coś ciekawego. Ciekawe, jakie będą nagrody. Ostatni tryb PvE to było na Halloween. To z... Kurde. Lewiatanem to było dokładnie. Jak możecie zapamiętać. Jakiś nalot. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Nie widzę tu czerwonej linii, czyli mapa może będzie przedłużona. Taką mam nadzieję, bo nie widzę. Widzę tu czerwonej linii mapy na tym, chyba że to wycięli. Dobra. To by było na tyle. Cześć.